Moi drodzy, jak siedzę w samochodzie i widzicie, że jest kilka stories dodanych, to znaczy, że muszę z wami o czymś pogadać, czegoś się wytłumaczyć lub po prostu coś wam wytłumaczyć, bo uważam, że tak naprawdę no, należą się wam jakieś wytłumaczenia, ale mówię teraz tylko i wyłącznie do swoich fanów. Generalnie no, wiadomo, że publika Fame'u za mną nie przepada, ale nie chcę, by moja publika pomyślała, że jestem jakiś kurwa odklejony, czy mam coś z głową i tak dalej, i tak dalej, więc tylko dlatego nagrywam ten filmik. Jak wiadomo, chodzi o moje rozstanie z Fame'em, bo mój brak walki i tak dalej, i tak dalej. Chciałem wam pokrótce, kilka minut zająć i opowiedzieć wam dokładnie, jak było od początku do końca, pokazać wam kilka rzeczy, kilka fragmentów, kilka zapisów, kilka jakichś tam rzeczy. Oczywiście nagrywam to tylko i wyłącznie dlatego, że rozstałem się z Fame'em w pozytywnych warunkach, w pozytywnej atmosferze, do czego dążyłem i nie nagrywałem długo tego, nie dlatego, że miałem was czy te wytłumaczenia w piździe, tylko dlatego, że chciałem najpierw zakończyć temat z Fame'em pozytywnie, by wiedzieć, że to, co będę nagrywał, będzie z pozytywnym wydźwiękiem, nie będzie między nami żadnej kosy i będę wam mógł powiedzieć tak, jak było. Jak wiecie, kontrakt z Fame podpisałem w okolicznościach dla mnie bardzo trudnych, kiedy już naprawdę było ciężko w moim życiu. Rozstawałem się wtedy z Maritą i to było poważne rozstanie, poważne chęci rozstania. Mieszkałem w hotelu, piłem, nie wychodziłem z pokoju, to już naprawdę było ze mną źle, w związku z czym doskonale wiecie, że zawsze mówiłem, że nie zawalczę na Fame, że w sensie nie będę walczył, że będziemy z Maritą tymi, którzy nie zawalczą. Dlaczego się zmieniła moja decyzja? No dlatego, że po prostu potrzebowałem kopa energii, zastrzyku, kurwa, wszystkiego co pozytywne, bo inaczej bym się zapił w tym pokoju albo zrobił coś głupiego. To jest prawda. Napisałem do Wojtka Goli, stary, chcę podjeść do mnie do hotelu. Przyjechał następnego dnia, a ja chyba napisałem w czwartek, on w piątek przyjechał. Ugadaliśmy wszystkie szczegóły, dodałem zdjęcie z nim na Instagrama, no i tak powstała cała historia moja z Fame. Nikt o tym nie wiedział. Ani babcia, ani Marita, z którą nie miałem kontaktu. Nikt, dosłownie wszyscy dowiedzieli się z Instagrama. Wojtek też był w szoku, że to wszystko poszło po prostu tak, o, gdzie zawsze się opierałem. Przez 3 lata odmawiałem i nagle powiedziałem, dawaj, podpisujemy kontrakt. Byłem naprawdę w dołku życiowym. Taka prawda. Później przez kilka tygodni dogrywaliśmy szczegóły kontraktu. Oczywiście chwilę później byłem zaprezentowany, z tego co pamiętam, ale potem dogrywaliśmy takie szczegóły kontraktu, wszystkie zapisy, które sobie tam po prostu chciałem umieścić i tak dalej, i tak dalej. Potencjalnych przeciwników. No oczywiście miał tam być na początku Paris, tak, z naszych wstępnych ustaleń i marzeń. Oczywiście do niego nie doszło, więc moja motywacja nieco zmalała, jakby te całe zajaranie, bo ja nie będę ukrywał, ja do Fame'u szedłem, by zrobić, tak jak mówiłem w Oktagonie, z czego jest teraz beka, show, którego nikt wcześniej nie widział. I nie chodzi tu o jakieś przebieranie się za kogoś, nie wiem, no pokaz slajdów, który oczywiście jest kreatywny, nic do tego na razie nie mam, ale chodziło o takie show po prostu, że to będzie, stworzę walki, o których wszyscy marzyli. Typowe freakowe walki, trochę sportowe, trochę freakowe, z historią i tak dalej. Dlatego Paris był idealnym rozwiązaniem. Kiedy dowiedziałem się, że po prostu Paris jednak nie będzie walczył, no to moja motywacja oczywiście troszkę zmalała, ale nie wycofałem się ze swojego kontraktu od razu. A mogłem to zrobić. Szukaliśmy przeciwnika dalej.
No i odnośnie szukania tego przeciwnika, no rozpoczęły się poszukiwania, ale nie z mojej strony. Moi drodzy, poszła kolejna plotka w świat, że ja jestem jakiś popierdolony i że sobie wybieram przeciwników. Prawda jest taka, że nigdy, ale to nigdy nie napisałem do Fejmu czy żadnej osoby z wyborem jakiegoś przeciwnika. To zawsze ja dostawałem propozycje różnych przeciwników i szukaliśmy najlepszego rozwiązania, aczkolwiek tak naprawdę chyba nigdy się o nich nie kłóciliśmy, oprócz Pasuta, na którego od początku mówiłem, że nie chcę z nim walczyć, bo nie jest dla mnie atrakcyjny marketingowo, oczywiście do tego zaraz przejdę. Ale z reguły przeciwnicy, których mi proponował Fame, byli atrakcyjni pod względem i zasięgów, i jakiejś takiej, no po prostu, no byli jacyś ciekawi, tak? W związku z czym nie pamiętam, żebym się na jakiegoś nie zgodził, oprócz tego, o którym przed chwilą mówiłem, bo po prostu nie był dla mnie i nie jest dla mnie atrakcyjny marketingowo. To nie jest mój styl i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym przeciwnikiem okazał się miał być Marcin Dubiel i się na niego zgodziłem. Nie miałem nigdy wcześniej do niego żadnego konfliktu, wręcz przeciwnie, znaliśmy się, wydawało mi się, że w miarę wszystko jest spoko, natomiast dostałem propozycję walki z nim w określonej kategorii. Wydaje mi się, że to miało być 85 kg. Przypominam, że ja wtedy ważyłem 113 kg i to był luty, koniec stycznia albo początek lutego. Dostałem taką informację, gdy byłem pierwszego dnia na obozie sportowym z Mirkiem Oknińskim. Zgodziliśmy się z trenerem na tą walkę, ale prosiliśmy, żeby po prostu no chociaż 3 kilo poszedł do góry, że musiał zwrócić taką równą kwotę, równą sumkę, czyli tam prosiłem, żeby było 88 kg. No nie chciał się zgodzić, trudno, trener mówi, dobra, najwyżej nie zrobisz tej wagi, najwyżej oddasz te 30% wynagrodzenia, ale to będzie spoko walka, bo ta walka miała być na Stadionie Narodowym, walką wieczoru. W związku z czym, no wydawało mi się wszystko, są zasięgi, jest ciekawa historia, będę miał motywację, o którą mi chodziło, przy zrzucaniu 30 kg w 3 miesiące, czego nikt by się nie podjął, albo stracę 30% wynagrodzenia i będzie narodowy. No po prostu fantastyczna historia, fajna historia, no po to tu przyszedłem, nie? No i od tego dnia niemal codziennie upominałem się o to, żeby po prostu potwierdzono mi w 100%, że Marcin wziął tą walkę. No i wstawiam wam tylko jedną fragment, nie będę udostępniał żadnych wiadomości z Fame'em, żadnych maili i tak dalej, i tak dalej, bo tak jak mówię, rozstaliśmy się w pozytywnych warunkach, oni byli dla mnie okej, ja dla nich też chcę być okej, w związku z czym wstawiam wam tylko fragment, nieważne od kogo, od jednego z najważniejszych włodarzy, że ta walka już była potwierdzona. I do tego potem nawiążę, dlaczego to wstawiam, no ale to potem. Więc ta walka miała się już odbyć. Ja zacząłem przygotowania, ale tego podpisu na umowie dalej nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem. Upominałem się, upominałem się, upominałem się, upominałem. 10 dni, 12, 15, 3 tygodnie. Aż w końcu dowiedziałem się od kogoś zupełnie innego, że ta walka się nie odbędzie, że Dubiel ma jakiegoś zupełnie innego przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Do czego chciałem nawiązać w tym... No aha, już jeszcze chwilę, widzicie, kurwa, motam się, bo nie mam żadnego planu, a chcę wam wszystko dokładnie opowiedzieć, żeby nie było żadnych wątpliwości i zdamnąć ten temat raz na zawsze.
Dostałem potem informację personalnie od jednego z włodarzy, gdy się zobaczyliśmy i był przy tym mój trener Mirosław Okniński, że walka z Dubielem, że ja się zacząłem upominać, dlaczego nie widzę tego podpisu, że wszyscy mi gwarantują, że ta walka się odbywa. Natomiast on mi powiedział pierwszy raz wtedy, że nie licz na tą walkę, ta walka się nie odbędzie, bo Dubiel się ciebie boi, ale szykujemy dla ciebie jednak Parisa Platynowa. No byłem w szoku i tak dalej, i tak dalej. I w tego samego dnia na jakimś wywiadzie powiedziałem z trenerem i to bardzo w grzecznym stylu, że po prostu ta walka się nie odbędzie, jednak już wiemy, że Marcin się boi. On się o to wkurwił, no ale taką informację dostałem od Fejmu. Dopiero potem drugi z włodarzy mi powiedział, że tak Marcin nie powiedział, żebym nie słuchał wszystkiego, co mi mówią i tak dalej, i tak dalej. Nie chciałem roztrząsać tego, mówić, kto mi to powiedział, dlaczego i tak dalej, i tak dalej, bo ja naprawdę nie lubię gnoju. No, ten gnój zawsze do mnie gnie, ale ja tego gnoju nie lubię. W międzyczasie zaproponowano mi też innego przeciwnika, który teraz walczy na szesnastce. Na niego też się zgodziłem i do niego też musiałem zrzucać prawie 30 kg, po czym jednak też do tej walki nie doszło. Nie z mojej winy, <laughs> ja się na wszystko zgadzałem. Na wszystkich, których mi proponowali, bo te walki były naprawdę atrakcyjne. Ta osoba też ma wielkie zasięgi i walczy teraz na szesnastce. Ale jednak po prostu ktoś mi, nieważne co powiedział, bo to takie ktoś mi coś powiedział. Ja wszystkie informacje miałem od włodarzy prawie. I włodarze mi powiedzieli po prostu, że tej walki jednak nie dojdzie, bo po prostu ta osoba ma inny plan, teraz chce troszkę zobaczyć, jak ja zawalczę pierwszy raz, sama będzie debiutowała niedługo i tak dalej, i tak dalej. No w związku z czym mówię, dobra, ciul, no to czekamy na jakiegoś fajnego przeciwnika. I temat się na ten moment rozmył. Pojawiła się końcówka marca, bo ja o wszystkich sytuacjach, które wam przed chwilą mówiłem, mówiłem w lutym, pojawiła się końcówka marca, zbliżała się jakaś gala, nie pamiętam, która to była gala. I dostałem przeciek, że Robert Pasut będzie chciał mnie wyzwać do walki. I tego samego dnia napisałem tego tweeta, w którym mówiłem już od początku, że ja nie będę z nim walczył. Nie, powiedziałem nie i koniec, kropka. Jakby tego było mało, na historia ta trwała, on gadał już o mnie w każdym wywiadzie, gadał, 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 gadał. Ja nie reagowałem, bo po prostu powiedziałem nie i koniec. Nie po to szedłem do fejmu i też nie jestem jakimś księciem, który odrzucał wszystkie walki, wręcz przeciwnie, do tej pory na wszystkich przeciwników, których mi zaproponowali, się kurwa zgodziłem. No po prostu, miał być Paris, miał być Dubiel, miał być ten trzeci przeciwnik, na wszystkich się zgadzałem i to tak jak mówiłem, zrzucając te 30 kilo lub robić jakieś takie, lub mieć 5 miesięcy mniej przygotowań, bo miałem walczyć jednak w maju, a nie pod koniec sierpnia czy tam września i tak dalej, i tak dalej. Więc mówiłem od początku nie. Jednym z moich argumentów było to, że po prostu, no mówmy się, wszedł do tej federacji, no jako festiwal cringe'u i każdy mi to mówił. Mnie to wtedy bawiło, w sensie fajnie mi się to ogląda, ale powiedziałem, że ja nie chcę być z tym kojarzony, że ja nie chcę, kurwa, żebym siedział na konferencji i gościu przyjdzie przebrany za Dane i będzie mnie wkurwiał, bo ja nie wytrzymam. I to było powiedziane wprost. Nawet było mi zaproponowane, że załatwią mi, że on się nie będzie przebierał za Dane. No ja sobie myślę, no kurwa, o czym my gadamy w ogóle, nie? No ale tak było. Potem, gdzie to była końcówka marca, nie pamiętam, kiedy była gala, <clears throat> na której byłem i wrzuciłem vloga nawet z niej.
Chyba w Gdańsku, nie wiem gdzie, nie będę tak wymyślał, ale tam spotkałem Pasuta face to face i wrzuciłem jeden z fragmentów, gdzie mu mówię, że nie zawalczę z nim. Mówię mu to face to face, prosto w oczy, że z nim nie zawalczę, moi drodzy. O czym my kurwa tutaj cały czas gadamy? Cały czas od początku mówiłem, że nie zawalczę, a ja słyszę, że ja 3 razy odwoływałem z nim walkę. Rozumiecie? A nie wstawiłem jeszcze fragmentu, który trzymam na ostatnią chwilę, gdzie błaga mnie o to, żebym przyjął tą walkę. A ten fragment mam.
O! Mój kolega, który mi tak zaczepia dzisiaj, widziałem. Widziałem, nie no, dobrze. No.
Znalazłem Daniela! Szukałem go w całej Polsce.
A, bo wy macie wojna, będzie się napierdalać. Szuka walki teraz, szuka walki.
Dobra, chodźcie, chodźmy.
Tylko dzisiaj zaczepiałeś mnie już nieładnie.
No ale czas leciał, czas leciał, ja też chciałem znać swojego przeciwnika, no i w pewnym momencie, nie pamiętam, to powiedzmy była końcówka maja, powiedziałem, nawet mogę wam wstawić moją wypowiedź, a nie fejmu z WhatsAppa, gdzie piszę, że no dobra, mogę się zgodzić, to była końcówka maja, że mogę się zgodzić na tego Pasuta, mimo że mam kontuzję, bo trzeba sobie iść na rękę, bo widziałem, jak im zależy, żebym przyjął tą walkę. Ja to napisałem wprost, moi drodzy, ja tutaj kurwa nic nie wymyślam, nie? Napisałem ewidentnie, że robię to dla was, żeby wam pójść na rękę, powiedzieć, że nie ma dla mnie dobrego przeciwnika, a oni chcą, żeby ze mną walczył, że jest moich gabarytów. No wiadomo, że chcieli go też pchać marketingowo, nie mam do tego, ja od początku to mówiłem, nazywałem go zawsze pupilkiem fejmu. To nie jest jakby, nie było nic złośliwego, po prostu się śmiałem, Boxdel i Wojtek wiedzą o tym, że tak się z nich śmiałem, gdzie wasz pupilek, gdzie wasz pupilek. No w każdym razie pod koniec maja zgodziłem się na tą walkę 99%, jeśli załatwią jakieś takie wyjątkowe, zajebiste wyjście do walki, żeby po prostu zrobić show, bo ta walka nie byłaby show. No i dlaczego zacząłem mówić o tej kontuzji? No moi drodzy, ja byłem skontuzjowany już od połowy lutego, gdy zacząłem się przygotowywać do walki z Dubielem, gdzie musiałem wrzucić te 30 kilo. Nie wiem, czy to szybka utrata wagi, czy po prostu mocne przygotowania, bo miałem naprawdę 5 miesięcy mniej czasu niż planowałem. No po prostu zaczęło mnie boleć plecy, nogi, dupa. No coś mnie tak ciągnęło, że po prostu czułem się jak sparaliżowany. Okazało się, że to rwa kulszowa. I teraz wstawię wam fragment z mojego vloga z 1 maja, gdzie pojechałem do Buddy odebrać mój samochód, który mi robił. I zobaczcie, co on powiedział. Śmiał się z tego, że mam sparaliżowaną nogę, że ledwo chodzę, nie mogę jej zgiąć i że jak siedzę w restauracji, to mam nogę położoną na krześle. Ludzie mieli bekę, że o, rwa kulszowa, rwa kulszowa. Moi drodzy, ja jechałem na trening, zatrzymywałem się na przystanku autobusowym, wysiadałem, opierałem się o dach i płakałem prawie że z bólu. Musiałem czekać, aż mi noga odparaliżuje. Przyjeżdżałem na trening, a trener mówi, chłopie, ty idź do domu, ty kurwa tutaj nic nie możesz dzisiaj zrobić. I tak było co chwilę. Co potrenowałem mocniej, to potem 2 tygodnie przerwy.
No, na pewno dopierdala dobrze. On ledwo chodzi, on kuleje na prawy pośladek bije, to widać, że noga mu się normalnie nie zgina w kolanie. Tam jest już takie, wiecie, stwardnienie stawu, że on już tak nogę trzyma cały czas prosto, bo jak nakuwa ten poślad, to już później już kurwa no nie odwrócisz tego.
Ja rozumiem jakby Daniela, bo Daniel doznał jakiejś tam kontuzji rwa kulszowego, rwy kulszowej. To jest kontuzja pleców.
I to jest taka kontuzja, która jak coś tam robisz, to ci promieniuje na nogę, nie możesz chodzić, nie możesz tego i to się ciągle odnawiało. Co że on cały czas trenował, ale ciągle mu się to odnawiało. I ja mówię, że trzeba zrobić rehabilitację się tego i trochę odpocząć.
Jakoś, no nie pamiętam dokładnie kiedy, ale no podobno 3 dni przed galą odwołałem, kurwa, swoją walkę. No jakież to jest kłamstwo, no dlaczego, to był mój jedyny żal, dlaczego nikt tego nigdy nie sprostował, bo tak jak wam mówiłem, to na WhatsAppie na 99% mogę się zgodzić na tą walkę w sierpniu, powiedziałem pod koniec maja, a ja jeszcze w czerwcu powiedziałem, że jednak nie dam rady zawalczyć, że jestem skontuzjowany, że potrzebuję przenieść, kurwa, swoją walkę, że potrzebuję przenieść na listopad, najwcześniej, albo na luty, i to mówiłem wprost od początku, że postaram się zrobić wszystko dla nich, żeby być gotowym na listopad, ale jeśli mi się nie uda, to zawalczę w lutym. O ile wyleczę swoją kontuzję i dam im znać po moim wylocie na Ibizę, po moich wakacjach, kiedy wrócę do treningów, kiedy teraz się będę leczył i tak dalej, że będę wiedział, będę mógł im coś powiedzieć. Czyli na początku września miałem dać znać, czy zawalczę na 16, czy na 17, czy w ogóle. Tak więc powiedziałem uczciwie, że dam znać po moim powrocie z wakacji, które wiedziałem, że będą po sierpniu, gdy miałem czas na rehabilitację, leczenie kontuzji, odpoczynek i tak dalej, i tak dalej. Co ze mną dalej będzie? Czy będzie 16, 17, czy nigdy? Ja od początku byłem bardzo uczciwy i bardzo doceniałem to, że Fame w ogóle mi pozwolił. Naprawdę pamiętam moją wiadomość do jednego z ważniejszych włodarzy. Mówię, dziękuję, nie spodziewałem się. Myślałem, że będziecie robić mi pod górkę, a ja mówię, że mam kontuzję, a wy to szanujecie. Naprawdę, no po prostu profeska, no było zajebiście. No ale podczas, no i jeszcze nawet na początku lipca, sierpnia, to z was zaciekawi, dostałem propozycję oficjalnie, że potrzebują informacji, czy walczę w listopadzie. I uwaga, mają dla mnie innego przeciwnika niż Pasut, że nie muszę z nim walczyć. W związku z czym, no, a chwilę później widzę te wywiady i filmiki, w których ktoś mówi, że ja odwołuję 3 razy walkę, że przekładam, że nie mam do niego szacunku i tak dalej. Kurwa, moi drodzy, no przecież wszystko nie składa wam się tu w jedną całość, ja tutaj nic nie... Nie ukrywam, że wiele tych wszystkich czynników wpłynęło na to, że, no powiem tak, <sighs> no stwierdziłem, że jest tak wiele nie w tym wszystkim, że to jest ewidentny znak, a ja wierzę w takie znaki, żeby tego nie robić. Jeżeli nie można mi znaleźć przeciwnika, jeżeli co chwilę mi się coś wysypuje, jeżeli jestem kontuzjowany, za chwilę nie jestem, potem znowu jestem, potem pojawiają się jakieś filmiki, plotki, komentarze głupie, potem jakieś kłamstwa, potem no wiele takich prywatnych rzeczy ujrzało światło dzienne, które miały nie ujrzeć tego światła dziennego, bo było mi obiecane. No po prostu stwierdziłem, że ta kontuzja to jest jakiś znak od Boga, że mam po prostu tam nie iść. No i poinformowałem Fame, że nie będę walczył w ogóle, że to nie jest też przeciwnik, którego się pisałem. No umówmy się, Pasut to nie jest Paris, czyli moje marzenie. To wszystko przestało mieć dla mnie taki większy sens. No i ta kontuzja, no po prostu, no co mam zrobić? No przeskoczyć ją, no co, wyjść z kontuzją, dostać na łeb?
To, co muszę przyznać, i tak jak powiedziałem, cieszę się, że rozstaję się z Fame w pozytywnych warunkach, no to tak jak powiedziałem, no miałem tą kontuzję, powiedziałem mi o tej kontuzji, to powiedzieli jasne, Daniel, nie ma problemu, dajemy ci czas. Potem, jak powiedziałem, jak byłem już wkurwiony, nie będę ukrywał, na to wszystko, co się zadziało, na te jakieś wywiady, te kłamstwa, no pomówienia i tak dalej, i tak dalej, no stwierdziłem, no powiedziano mi, dobra Daniel, rozumiemy cię, ale damy ci nawet więcej czasu, żebyś wyleczył spokojnie kontuzję. Nawet 2 lata ci damy, nie? To fajne zachowanie ze strony Fame'u, ale po prostu zrozumcie mnie. Wszystko w tej chwili jest na nie, a ja podpisywałem kontrakt z zupełnie innym nastawieniem, w zupełnie innych warunkach, w zupełnie innych okolicznościach życia, kiedy życie mi się sypało, kiedy nic nie było stabilne, kiedy potrzebowałem, no po prostu no, pomocy, że tak powiem. No ale kiedy to wszystko się układa, a tam wchodząc w te walki wszystko mi się jakby no, nie układa, no to to ewidentny znak, żeby tego nie robić. I ja jestem w szoku, że ludzie tego nie rozumieją i kurde, wręcz hejtują. No widzieliście też ostatnią konferencję, kurczę, no zostałem przedstawiony jako osoba no, chujowa, jakbym kogoś tu oszukał. No to wszystko, kurde, moi drodzy, nie wyglądało tak i mnie to nie interesuje, czy Pasut miał zupełnie inne informacje, nie obchodzi mnie, z kim się kontaktował, kto mu co mówił, ale ja wiem, co ja miałem mówione i jak ja mówiłem od początku do końca, jak się zachowywałem i byłem moim zdaniem naprawdę w porządku, fair i zawsze stawiałem sprawę jasno. Po prostu to wszystko nie gra, rozumiecie, z mojej strony, to nie jest dla mnie. Gdy oglądam tę konferencję, czyli popatrzcie, mam kontuzję, której nie mogę wyleczyć. Przeciwnik, no kurwa, nie jest z mojej półki marzeń, z całym szacunkiem, no po prostu marzyłem o jakiejś historii, o czymś, co jest dla mnie ważne, a nie o tym, no, że po prostu no, śmieszne, zabawne kabarety no, będą z moim udziałem, no, że ktoś przyjdzie przebrany za mnie, czy za no zrozumcie mnie, no to nie jest mój styl. Dodatkowo powiem wam, że Fame to fantastyczna przygoda, fajni, fajni ludzie, super zawodnicy, super, że takie coś jest, naprawdę to jest potrzebne moim zdaniem. Wielu osobom to pomaga, nam daje rozrywkę. No ale właśnie, chodzi o to, że nam daje rozrywkę, czyli ja to lubię oglądać, ale powiem wam szczerze, kurwa, w moim życiu się naprawdę wiele zmieniło i no nie będę mówił, że wydoroślałem, bo nie, dalej jestem kurwa szalony, nie? Jestem loko i tak dalej. I mam swój styl, jestem kontrowersyjny, ale po prostu nie widzę się tam, nie widzę się za tym stołem. Myślałem, że będzie inaczej, myślałem, że pasuje do tego. Nie chodzi mi o MMA. Ja nie czuję się tam dobrze, w tym środowisku, na tych konferencjach, przy tych ludziach, z tymi filmikami, z tymi cały czas wieczne gadanie. Nie czuję się tam dobrze. Nie czuję się tam dobrze, po prostu. Nie chcę tam być, no.
I zaraz ktoś powie, o, nie czujesz się tam, o, bo co, bo jesteś lepszy? Nie, kurwa, nie o to chodzi. Po prostu ja należę do ludzi, którzy robią w życiu to, co lubią i słuchajcie, ktoś mi powie, złamałeś do trzymania słowa, opowiedziałeś, że będziesz walczył, a nie walczysz. Powiedziałeś, że będzie show, a nie było show. Moi drodzy, jeżeli bym wziął ślub i obiecał na śmierć i życie, czy tam do końca życia, że z kimś będę, ale po prostu coś mi się wysypie albo nie będę się czuł w tym związku, to mam siedzieć w tym związku, bo obiecałem, że będę do końca życia z tą osobą. No nie, spierdalam jak najszybciej, po prostu to jest moje życie, szkoda życia. Jak coś obiecacie komuś, ale potem ten ktoś was skrzywdzi, albo po prostu nie czujecie się w nim dobrze, albo po prostu poznajecie się na nim, no to przecież nie będziecie spełniać tej obietnicy. No to jest ludzkie. Najważniejsze to robić to, żeby być ludzie szczęśliwym. Ze swoimi marzeniami iść, ze swoimi uczuciami, a nie, bo ktoś mówi, że macie tak zrobić, no. Tak więc kończąc, moi drodzy, z przeciwnikami nie było tak, jak widzieliście, tak jak wam mówiono. Z tym przeciwnikiem też nie było tak, jak wam mówiono. Kontuzję mam, chociaż wiele osób się śmiało, że nie mam. A nawet gdybym nie miał, to po prostu nie czuję się tam dobrze i na siłę nie ma co tam iść. Kocham swoje życie takie, jakie jest. Mam wiele projektów przed sobą. Otwieram firmę jeszcze w tym roku, jedną minimum. W przyszłym roku Marita otwiera swoją firmę. No, mamy na czym się skupiać. Kurczę, nie można robić tego za wszelką cenę i na siłę. I te wszystkie znaki od kontuzji po wszystkich te przeciwne, no tak jak mówię, nie będę się powtarzał, to świadczy, że nie, że to nie idź tam. Po prostu. Słuchaj znaków, nie idź na siłę. Nikt ci nie wybaczy tego, że wychodzisz z kontuzją, jesteś bohaterem. Nie. Jak powiedziałem, że zrzucam 30 kilo, to każdy miał to w piździe, a myślałem, że będę bohaterem. I to nie działa. Szczególnie u mnie, no. Więc, no, to na tyle, moi drodzy. Muszę trzymać statyw, ale chcę się pożegnać i powiedzieć wam tak. Dziękuję Fejmowi za fajną przygodę, no, która nie okazała się przygodą, ale no, fajne doświadczenie. Kolejna lekcja życia jakaś tam. Mam nadzieję, że będziecie się rozwijać, że będziecie wielką federacją, że ludzie będą do was gnąć tak jak, no wiecie, zapierdalają do was i będziecie tworzyć fajne emocje. Na pewno będę to oglądał, nie będę was hejtował, nawet nie zamierzałem, nie wiem po co to powiedziałem, ale ogólnie, że nie jestem wrogiem, tylko po prostu nie mogę, nie chcę, nie pasuję, nie czuję i tyle. I jestem szczęśliwy, że wam to powiedziałem i mam nadzieję, że wyjaśniłem wam kilka spraw, że ani nie uciekałem od żadnej walki, ani nie wybierałem sobie żadnych przeciwników, ani mnie nie popierdoliło, ani nie wiem, no coś tam jeszcze, no wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Od początku do końca, no. Więc dzięki i wracamy do normalnego życia.